Wiadomo nie od dzisiaj, że ChatGPT to obecnie najlepsza aplikacja do nauki języka angielskiego, jeśli chodzi o konwersację. Dlatego dzisiaj pokażę Ci kilka ćwiczeń do nauki języka angielskiego z ChatGPT, które drastycznie poprawią Twoją wymowę oraz umiejętność rozumienia języka angielskiego, a także rozszerzą Twoje angielskie słownictwo. Hej ChatGPT, chciałbym się z Tobą pouczyć języka angielskiego i zacznijmy od krótkich quizów. Podawaj mi jakieś słówko po polsku, a ja postaram się przetłumaczyć to słówko na język angielski. Zacznijmy od tematyki kolory.
Świetny pomysł. Zacznijmy od kolorów. Jak przetłumaczyłbyś słowo czerwony na angielski?
Red.
Świetnie, czerwony to po angielsku red. A jak przetłumaczyłbyś kolor niebieski?
Blue.
Znakomicie, niebieski to blue. A teraz spróbujmy zielony. Jak przetłumaczyłbyś to słowo?
Green.
Tak jest, zielony to green. Bardzo dobrze sobie radzisz.
Chciałbym, żebyś odegrał ze mną teraz scenkę do nauki języka angielskiego i powiedzmy, że ja wchodzę do kawiarni, a, a ty jesteś sprzedawcą.
Sure, let's do it. Hello, welcome to our cafe. What can I get for you today?
Uh, I would like a coffee, please.
Sure. Would you like your coffee black or with milk and sugar?
Uh, just milk, please.
Got it. One coffee with milk coming right up. Anything else for you today?
Uh, what else do you have?
We have a variety of pastries and sandwiches. Would you like to try one of our croissants or muffins?
Uh, what sandwiches do you have?
We have ham and cheese sandwiches and also vegetarian sandwiches with fresh veggies. Which one sounds good to you?
Vegetarian, please.
Excellent choice. One vegetarian sandwich and a coffee with milk. That will be ready shortly. Anything else I can do for you?
How long am I going to wait for a coffee?
Your coffee and sandwich will be ready in about two minutes. Please take a seat and we'll bring it to your table.
Thank you very much.
You're welcome. Enjoy your time at our cafe.
Powiedz mi trzy przykładowe zdania z wyrażeniem go the extra mile i powiedz mi też, co znaczy to wyrażenie, a na koniec ja spróbuję stworzyć własne zdanie z tym wyrażeniem.
Oczywiście, wyrażenie go the extra mile oznacza zrobić coś więcej niż oczekiwano, podjąć dodatkowy wysiłek. Oto trzy przykładowe zdania. She always goes the extra mile to help her colleagues. Ona zawsze robi więcej, aby pomóc swoim kolegom.
dwa. The company went the extra mile to satisfy their customers. Firma zrobiła więcej, aby zadowolić swoich klientów. trzy. To succeed, you need to go the extra mile and put in more effort. Aby odnieść sukces, musisz podjąć dodatkowy wysiłek i włożyć więcej pracy. Teraz twoja kolej. Spróbuj ułożyć własne zdanie z go the extra mile.
I always go the extra mile when I'm working on my YouTube videos.
To świetne zdanie. Naprawdę starasz się robić więcej przy swoich filmach na YouTube. Jeśli masz jakieś pytania lub potrzebujesz pomocy przy tworzeniu filmów, śmiało pytaj.
ChatGPT, jak powiedzieć po angielsku nie mam czasu iść do kina?
Możesz powiedzieć I don't have time to go to the cinema. Warto zapamiętać, że cinema to kino, a I don't have time oznacza nie mam czasu.
Jak przetłumaczyć na przykład mam dzisiaj dużo pracy w domu?
Możesz powiedzieć I have a lot of work at home today. I have oznacza mam, a lot of work to dużo pracy, a at home oznacza w domu.
Jaka jest różnica pomiędzy wyrażeniem have to and must?
Have to i must oznaczają obowiązek lub konieczność, ale must jest często silniejsze, bardziej formalne i używane głównie w odniesieniu do zasad lub nakazów. Have to jest bardziej potoczne i używane do mówienia o codziennych obowiązkach. Na przykład I have to finish my homework, muszę dokończyć pracę domową. To codzienny obowiązek. You must wear a seatbelt, musisz zapinać pasy. To zasada lub nakaz.
ChatGPT, poćwicz ze mną czas past simple.
Z przyjemnością. Czas past simple opisuje czynności zakończone w przeszłości. Kluczowe słowa to yesterday, wczoraj, last week, w zeszłym tygodniu, ago, temu. Teraz spróbujmy kilku zdań. Powiedz coś, co zrobiłeś wczoraj. Na przykład, wczoraj oglądałem film. Jak byś to powiedział po angielsku?
Yesterday I watched a movie.
Świetnie. Yesterday I watched a movie. To poprawne zdanie w czasie past simple. Teraz spróbujmy innego przykładu. Jak powiesz, w zeszłym tygodniu poszedłem do parku?
Last week I went to the park.
Dokładnie tak. Last week I went to the park. To również poprawne zdanie w czasie past simple.
Poćwiczmy teraz wymowę. Powiedz mi jakieś zdanie po angielsku zawierające jakieś trudne do wymowy słowo i ja postaram się powtórzyć to zdanie, a ty mi później powiesz, czy moja wymowa była dobra, czy nie.
Świetny pomysł. Oto zdanie z trudniejszym słowem. The squirrel quickly climbed the tree. Spróbuj je powtórzyć, a potem dam ci znać, jak ci poszło.
The squirrel quickly climbed the tree.
Bardzo dobrze. Słowo squirrel może być trudne do wymówienia, ale poradziłeś sobie świetnie.
Podaj mi jakieś słowo angielskie, a ja postaram się stworzyć zdanie z tym słowem.
Dobrze, oto słowo. Adventure, przygoda. Spróbuj stworzyć zdanie z tym słowem.
I'm going on an adventure this weekend.
Świetne zdanie. I'm going on an adventure this weekend. Brzmi jak ekscytujący plan. Oto kolejne słowo. Challenge, wyzwanie. Spróbuj stworzyć zdanie z tym słowem.
Working on YouTube videos is a great challenge.
Doskonale. Working on YouTube videos is a great challenge. To zdanie świetnie oddaje, że tworzenie filmów na YouTube może być wyzwaniem.
Teraz opowiem Ci, co zamierzam robić w weekend, a Ty mi później powiesz, jakie błędy popełniłem i co mogę poprawić.
Świetny pomysł. Opowiedz mi o swoich planach na weekend, a ja postaram się pomóc z ewentualnymi błędami i poprawkami. Czekam na Twoją opowieść.
Uh, on Friday, I'm planning to go to the cinema to see a new movie. Then on Saturday, I'm going to be working at home. I'm going to be cleaning. And then in the evening, I'm going for a concert. And on Sunday, I'm gonna meet my friends for dinner. And then in the evening, I'm probably going to spending at home doing nothing.
Twoje plany na weekend brzmią świetnie. Oto kilka drobnych poprawek. jeden. Zamiast on Friday, I'm planning to go to the cinema to see a new movie, lepiej powiedzieć on Friday, I'm planning to go to the cinema to watch a new movie. Dwa. Zamiast on Saturday, I'm going to be working at home, możesz powiedzieć then on Saturday, I'm going to work at home. Trzy. Zamiast I'm probably going to spending at home doing nothing, poprawnie będzie I'm probably going to spend the evening at home doing nothing. Całość mogłaby brzmieć tak. On Friday, I'm planning to go to the cinema to watch a new movie. Then on Saturday, I'm going to work at home, I'm going to be cleaning, and then in the evening, I'm going to a concert. On Sunday, I'm going to meet my friends for dinner, and then in the evening, I'm probably going to spend the evening at home doing nothing. Brzmi jak pełen atrakcji weekend.
Teraz poćwiczmy zadawanie pytań i ja ci zadam kilka pytań i nie odpowiadaj na nie, tylko powiedz mi, czy dobrze zadałem pytanie i jakie popełniłem błędy.
Jasne, z przyjemnością. Zadawaj pytania, a ja powiem ci, czy były poprawne i co ewentualnie można poprawić. Czekam na twoje pytania.
How are you?
Twoje pytanie było poprawne. How are you? To świetny sposób na zapytanie o czyjeś samopoczucie. Możesz zadać kolejne pytanie.
What are you doing this evening?
Twoje pytanie jest poprawne. What are you doing this evening? To dobry sposób, aby zapytać kogoś o plany na wieczór.
How to get to the train station?
Twoje pytanie prawie poprawne. Zamiast how to get to the train station, lepiej powiedzieć how do I get to the train station lub how can I get to the train station. Obie wersje są gramatycznie poprawne.
Opowiedz mi teraz jakąś krótką historię po angielsku, a ja później postaram, a później powiem po polsku, postaram się zapamiętać, o czym ona była, a ty mi powiesz, czy wszystko dobrze zrozumiałem i zapamiętałem.
Pewnie. Oto krótka historia po angielsku. Once upon a time, there was a young girl named Lucy. She loved exploring forests and mountains. One day, while hiking, she found an old map hidden under a rock. The map showed a path to a hidden treasure deep in the woods. Excited, Lucy decided to follow the map and embark on an adventure. Teraz spróbuj opowiedzieć, o czym była ta historia.
Historia była o dziewczynce o imieniu Lucy, która miała jakąś mapę do ukrytego skarbu i poszła go szukać.
Świetnie zrozumiałeś historię. Była o dziewczynce o imieniu Lucy, która znalazła mapę prowadzącą do ukrytego skarbu i postanowiła go szukać. Dobrze ci poszło.
Powiedz, jak ogólnie oceniasz moje umiejętności języka angielskiego, gdzie popełniam najwięcej błędów i nad czym szczególnie powinienem pracować, jeśli chodzi o poprawę mojego języka angielskiego.
Twoje umiejętności języka angielskiego są na dobrym poziomie, zwłaszcza jeśli chodzi o podstawowe zwroty i zdania. Ogólnie radzisz sobie bardzo dobrze. Kontynuuj regularne ćwiczenia i z czasem zauważysz coraz większą pewność i płynność w mówieniu po angielsku. Jeśli masz jeszcze jakieś pytania lub chciałbyś coś poćwiczyć, daj znać.
I tak właśnie wygląda przykładowa głosowa nauka języka angielskiego z ChatGPT. Oczywiście możliwości jest dużo więcej i zawsze możesz poprosić ChatGPT o sugestie dotyczące innych ćwiczeń języka angielskiego. Życzę Ci miłej i skutecznej nauki języka angielskiego z ChatGPT. Pozdrawiam, cześć.